Dobry, tutaj pogoda. Omówimy sobie o całych ten. Ameryka Północna. Będzie tutaj sos bardzo, bardzo łagodny. Ameryka Południowa. Będzie tutaj sos ostry. Europa. Będzie tutaj sos łagodny. Nie wiadomo czemu, ale o. Afryka. Tu będzie mega, mega ostry sos. A tutaj Austrii będzie sos amirowy. Dziękuję i zapraszam. Start.
Dzień dobry, tutaj Keczup Łagodny. Teraz będziemy gadać o Amirze, który powie Alex.
Amir to jest znany kierowca Uber. On uwielbia swoją pracę, jest inaczej zbudowany. I też jest... No, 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 no. Czasami gotuje, ale nigdy nikt tego nie widział. Ale Amir jest spoko kolej, zamawiałem od niego. Dobre jedzenie. Przepis. Ale to teraz przenosimy się do kuchni.
Jeden.
Witam, szanowne państwo, witam w kuchni Amira. Jestem jego pomocnikiem i właśnie Amir mnie poprosił, abym was oprowadził, bo on miał zamówienie na Marsa.
A co my dzisiaj
Dzisiaj będziemy przygotowywać chipsy Sir. Takie pizzy. To jest jedna z paczek, która już była zrobiona.
Amir,
tak? Tak. I właśnie będziemy dzisiaj je robić. Przepisu dokładnego nie powiemy, ale ktoś tutaj korzysta z naszej firmowej toalety. Proszę zejść.
Przecież to jest piekarnik.
A, no to
ugotować w piekarniku.
Ej, kręcimy to!
A dobra, przepraszam, przepraszam.
Dobrze. Tutaj mamy poczekalnię dla tych, którzy czekają na danie.
Czyli tutaj na przykład albo się odpoczywa, albo czeka.
Tutaj jest schowek.
Dla misiów żulisiów. Tam pewnie gdzieś mieszkają.
Tutaj mamy grzejniczek, który jest podprowadzony tutaj i tu grzeje. O, nieproszony gość!
Nagrywamy to, nagrywamy to.
Nagrywamy. Zostawcie to pistol.
Dobrze.
Bo będę musiał
Pewnego przepisu nie podam, a więc poproszę w pewnym momencie, aby zastopowano sir. A więc gotujemy. Zapauzować.
Już, już.
Dobrze. Dodajemy trzeci składnik, przez to, że dwa pierwsze składniki są tajne.
Zabieramy tą paczkę.
Tak.
Jest już pusta. Znaczy
Są tam chipsy.
Teraz jest już pusta.
No, są tam chipsy naszej roboty. No i proszę bardzo.
Były tam chipsy.
Przepraszam, a co to jest? Proszę pana.
To?
Tak, to.
To jest wentylacja.
Narkotyki.
Proszę. Grzyby, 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 grzyby.
Tak, potrzebujemy ich, bo większość zamówień teraz się opiera na grzybach. Jeszcze lody.
Po co Amirowi tyle grzybów?
Przez to, że Amir.
To my bierzemy chipsy i zaraz
Do widzenia! Miłego dnia!